Powiedz mi proszę, jak myślisz, kto jest twoim ulubionym jurorem, a kogo boisz się najbardziej?
Zdecydowanie moim ulubionym jurorem jest Ryfa. A czy się kogoś boję? Wydaje mi się, że nie mam takiej osoby, której bym się obawiał.
Moim ulubioną w sumie jurorką jest Mery Spolsky, bo ma taki crazy styl jak i ja, ale najbardziej obawiam się Bartka, że on będzie taki wstanie, a ja wstanę i zrobię.
Nie chcę się nastawiać. To są ludzie tacy jak ja, wszyscy są fajni, wszyscy mogą powiedzieć, że jestem fajny i wszyscy mogą powiedzieć, że im nie pasuje. Zobaczę, poznajmy się.
Kojarzę najbardziej Ryfę. Zdarzyło mi się tańczyć na breakingowych zawodach właśnie, gdzie sędziowała. Było tam widać właśnie, że tutaj jakiś głos był właśnie od niej w moją stronę. To było właśnie fajne. Takie jakie werdykty będą, to przyjmę to na klatę, można powiedzieć.
Nie powiedziałabym, że wyróżniłabym kogoś jednego, ale bardzo fajnie, że są tak dużo, w sensie, że nie jest 3, a aż 4 jurorów i to seria nam jako uczestnikom daje więcej wachlarzu do popisania się z jednej strony i do trafienia do jeszcze więcej serduszek swoim talentem.